Kamil, takie mecze nie zdarzają się często. Co możesz na gorąco powiedzieć po, po spotkaniu z Bruk-Bet Termalicą?
No, na gorąco na pewno to, że szkoda punktów, no, bo pierwsza połowa na pewno nie zapowiadała, że, że w drugiej będzie aż tak otwarta gra. No nie ostrzegliśmy się błędów w defensywie. Te akcje, akcje ofensywne też, też nie, nie do końca wyglądały tak jak, tak jak powinny. No i no niestety mimo, mimo tej szansy w końcówce to, to yy, niestety nie, nie zdobywam punktów u siebie.
Można powiedzieć, że niemal wyszarpaliście punkt, bo trzy razy Bruk-Bet wychodził na prowadzenie. Co się stało, że w tej drugiej połowie aż takie, takie szaleństwo na boisku miało miejsce?
Na pewno druga połowa też zawsze charakteryzuje się tym, że, że jest więcej miejsca na boisku, bo dochodzi zmęczenie i no, robią się po prostu te przestrzenie między, między formacjami i tak było też w tym meczu. Myślę, że, że ten, ten pierwszy gol otworzył po prostu to, to spotkanie. My szybko wyrównaliśmy i, i później można powiedzieć, gra się toczyła cios, cios za cios. No, mieliśmy tą, tą szansę w końcówce, nie wykorzystałem drugiego rzutu karnego i po prostu biorę, biorę tą porażkę na siebie, no, bo nie ma, nie ma co, co tutaj gadać, to trzeba to przyjąć na klatę.
Kamil, ten drugi rzut karny, co czuje zawodnik w doliczonym czasie? Wiadomo, emocje niesamowite, strzał na wagę punktu, no dzisiaj się nie udało, ale, ale przecież wiemy, że wiele temu zespołowi dajesz w każdym meczu.
No tak, to wziąłem, wziąłem tą odpowiedzialność, pierwszy karny yy, wykonałem dobrze, zdobyliśmy bramkę. No, no tak jak mówisz, no też yy, dochodzi yy, jakiś tam, jakaś tam presja, yy, ostatnia praktycznie akcja meczu i, i no yy, bramkarz, bramkarz yy, mnie, mnie tym razem wyczuł i, i no tak jak mówiłem wcześniej, no, no biorę to na siebie i, i miejmy nadzieję, że szybko będzie okazja do rehabilitacji.